Hej, cześć, siemano, ja jestem 223 Kruk. A dzisiaj zaprezentuję wam automatyczną podkarkę. Zacznijmy zatem ten film. Więc tak, na początku przygotowałem taki mini trailer tego. Więc tak, bierzmy sobie to, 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 bo chcemy miksturkę siły. Klikamy ten przycisk. Wyłączamy sobie. I tutaj już nam zaczyna się ważyć. Następne są Blaze Rod i Glowstone. Po prostu, znaczy nie Blaze Rod, tylko Blaze Powder. Po prostu, żeby zrobić nam eliksirek. Cała maszyna działa w ten sposób. Jest to bardzo mała maszyna. Zobacz, znalazłem pomysł od użytkownika Melcryfish, czy jakoś tak on się tam nazywa. Oczywiście link macie do kanału. Robi bardzo fajne mechanizmy redstone'owe, polecam go. Więc tak, bierzemy sobie, zaczynamy od takiego właśnie alchemicznego początku. Bierzemy coś takiego. Tutaj dajemy skrzynki po bokach. Tutaj jest hopper, raz, dwa, trzy hoppery w tą, trzy w tą. Dobra, teraz kładziemy tutaj przycisk, aby jak tam. Następnie bierzemy dwa redstone w ten sposób, dwa w ten. Potem bierzemy trzy, które nam zostały w ten oto sposób. Następnie bierzemy nasz dropper. Oj, sorry, źle go ułożyłem. W ogóle to chyba lepiej najpierw postawić dropper, potem dopiero hopper i w ten sposób zawsze muszą być w boku ustawione. Oj, dobra, więc teraz tak. Kiedy już to mamy, bierzemy wieżyczkę, raz, dwa, trzy, budujemy. Stawiamy <clears throat> tutaj redstone'ową pochodnię i tutaj naszą dźwignię, item frame. I tutaj polecam skrzyneczkę na potionki. Ok, więc to jest dopiero jeden filar naszej budowli. I to się tak prezentuje. Bardzo mała maszynka. I to jest zaledwie tylko kawałeczek tej budowli, więc tak, teraz to był tylko na brodawki poziom. No i po prostu, żeby dobudować takie coś, po prostu już ciągniemy dalej, dalej i w tą samą stronę. Na przykład tutaj będzie, nie wiem co tu może być, no nie wiem, po prostu dajmy tutaj Blaze Power. No, wkładamy tutaj te rameczki, pyk, pyk, pyk. No, ja zapomniałem, że nie mamy tych buteleczek, które wkładamy tutaj.
A i jeszcze proszek ten do zasilania tutaj wkładamy. Całość prezentuje się w ten sposób. I jeżeli chcecie, to możecie sobie dobudować to naprawdę takie dalekie. Więc ja byłem 223 Kruk i to dzisiaj na tyle w dzisiejszym dniu.